Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym ze wsi Świętokrzyskie. Będę sobie tutaj spacerował i chciałem skomentować pewne wydarzenie. Ja wiem, że ten film pojawi się nie na czasie. Ja wiem, że ten film będzie właściwie po czasie, ale tak czy inaczej nie zmieni to niczego. To jest po pierwsze. Po drugie, w ogóle chciałem to gdzieś skomentować, bo mam jakieś swoje przemyślenia. Bardzo dużo było informacji na temat tego właśnie, że Joe Biden wycofał się z kandydowania na prezydenta. Czy dobrze zrobił? Czy on podjął w ogóle taką decyzję? Jak to jest, to będę dzisiaj dyskutował w tym odcinku, na który serdecznie Was zapraszam. Ponieważ jestem w Polsce i słyszałem, jak mój tata miał włączony telewizor, wiadomości i gdzieś tam cały czas powtarzali o tym Bidenie, że on się wycofuje z kandydowania na prezydenta, że on niby tam złapał tego wirusa czy coś, że był chory i jakieś tam cały czas takie dywagacje, spekulacje, dlaczego on się wycofał. Szczerze mówiąc, jak słyszałem wyjaśnień jakiegoś eksperta w TVN-ie, gdzieś to tak jednym uchem słuchałem, drugim gdzieś ten, jadłem śniadanie po prostu. I nie mogłem tego słuchać, tego tłumaczenia tego eksperta, w cudzysłowie eksperta, który gdzieś tam tak próbował mówić i tak przekonać publiczność, widzów, że Joe Biden to właściwie, no, on tak się wycofuje, ale nie powiedział takich prawdziwych faktów, nie powiedział tego, że on jako prezydent nie może być prezydentem, nie może pełnić tak ważnej funkcji dla takiego kraju, jakim są USA, z tego względu, że jego zdrowie, jego stan zdrowia jest mocno niepokojący. I zamiast wziąć to, powiedzieć, spuentować to w ten sposób, po prostu tak powiedzieć, to jakimiś takimi okrężnymi drogami gdzieś tam próbował tłumaczyć, że no bo on tak podjął taką decyzję, bo coś tam, bo coś tam i cały czas jakieś takie fakty, ja już nie pamiętam dokładnie, co on powiedział, ten ekspert. To nie ma właśnie takiego znaczenia, bo wszystko to, co on mówił, to miało świadczyć tylko o tym, że prezydent Biden, on po prostu no nie będzie dalej kandydował, bo tak de facto są jakieś powody, ale właściwie te powody przez tego eksperta jakieś konkretne, to one nie zostały tak de facto przedstawione. On tak mówił, mówił, żeby mówić, tak mataczył, bo jak ja bym wiedział te konkretne powody, ja teraz nie wrócę pamięcią do tego, co on mówił, ale właśnie mówił tak, że niby chciał przekonać kogoś, a tak de facto to nic nie można było spamiętać z tej jego wypowiedzi.
W każdym razie jego ton, jego gdzieś tam sposób tego, jak on próbował przekonywać ludzi, ja stwierdziłem, że to jest po prostu nie do wiary. Nie do wiary, że można takiego języka używać i mówić o faktach, które nie są żadnymi faktami, których nie jestem w stanie nawet spamiętać, bo po prostu to było takie mataczenie, to było takie próbowanie zakłamania rzeczywistości, no że widzicie, jak jest. I teraz tak, ja chciałem właśnie odnieść się jeszcze do tego, jak ja to widzę i ten, bo można powiedzieć tak, że prezydent Biden miał swoje jakieś tam wtopy, tak zwane, czyli że albo gdzieś tam był na jakimś spotkaniu z jakimiś, na jakiejś delegacji politycznej, gdzieś pojechał, gdzieś ten. Musiał być prowadzony przez innych polityków, żeby nie poszedł w złe miejsce, bo on się zapędzi, będzie szedł, zapomni sobie ten. Na jakichś konferencjach gdzieś tam ten zdarzało mu się zasnąć. Zdarzało się tak. Na jakimś gdzieś tam w USA z kimś tam rozmawiał, gdzieś tam przez jakiegoś Skype'a czy przez coś, to po prostu mu się popuściło i było to słychać. Także różnego rodzaju sytuacje. Po schodach wychodził do samolotu, przewrócił się. Gdzieś tam się przewrócił. Słyszałem w te wypowiedzi Wojtka Cejrowskiego, że on jak był gdzieś na jakichś właśnie jeszcze wcześniej spotkaniach, to nieraz wchodził w jednym garniturze, a wychodził w innym, bo musieli go przebierać, bo coś tam się znowu wydarzyło. Także oni go gdzieś tam trochę później, bo w ostatnim czasie wyglądało to trochę lepiej, że tak jakby go trochę przywrócili do tego stanu zdrowia lepszego, albo używali już takich mocnych środków farmaceutycznych, że no po prostu, no, że on trzymał jakoś ten fason, że potrafił się bardziej odnaleźć w tej rzeczywistości, bo okej, możemy go oceniać za politykę Joe Bidena, możemy go oceniać za to, jakim jest, czy no jeszcze jest póki co prezydentem Stanów Zjednoczonych, czy co on zdołał zrobić przez tę całą swoją kadencję. I myślę, że na to przyjdzie jeszcze gdzieś czas, żeby mówić, żeby właśnie zrobić takie podsumowanie, co on uczynił dobrego dla USA, co on uczynił dobrego tak de facto dla świata. No bo jeżeli mówimy, że USA jest mocarstwem światowym, że ma duży wpływ na cały świat, na wszystkich, no to prezydent takiego właśnie kraju, jakim jest Joe Biden, musiał mieć na to wpływ. Musiał mieć. Ale to nie jest przedmiotem dzisiejszej rozmowy, dzisiejszego mojego tutaj vloga. Ja się chciałem skupić nad tym, że on został po prostu usunięty jako kandydat na prezydenta Stanów Zjednoczonych. I teraz jest kwestia jeszcze taka, jak to się wydarzyło? Czy on sobie tak pomyślał? Bo ja słyszałem takie stwierdzenia, że on nie chciał ustąpić, że on chciał dalej, że miał jakieś swoje ambicje, że po prostu chciał startować, że już się przyzwyczaił do tego, jak funkcjonuje. To już jest moje zdanie teraz. I po prostu chciał kandydować na prezydenta. Ale myślę, że otoczenie polityczne, jakie jest wokół Joe Bidena, musiało mu to wyperswadować z głowy. Musieli przejść po prostu do niego i powiedzieć tak: Jasiu, zobacz, no, mamy innych kandydatów. Przegrałeś debatę z Trumpem, no bo ją przegrałeś. On cię po prostu zmiażdżył w tej debacie. No niestety, no nie wygrasz nawet jako teraz kandydat na prezydenta. Dużo rzeczy się wydarzyło. Mamy innych kandydatów, którzy mogą się przeciwstawić Trumpowi. Pani wiceprezydent Kamala Harris. Ona będzie dobrą kandydatką. Ona ma poparcie. Ona ma poparcie tutaj wśród delegatów jakichś, żeby ją wystawić na tą kandydatkę. Ona ma poparcie w całej tym ruchu demokratycznym, u demokratów w USA. Ona ma poparcie społeczne. Ona jest od ciebie młodsza, bo ma 59 lat, a nie tam 80 coś. No, także ona sobie tu poradzi. Ona jest taka jeszcze krzepka babka, ona sobie da radę. Co ty na to? Ja się mógł powiedzieć, nie, no ja nie ustąpię, czy ten. No i oni mogli mu go jeszcze bardziej gdzieś tam jakoś przekonywać, już nie będę tutaj pisał jakichś scenariuszów, ale mogli Joe Bidena po prostu bardziej gdzieś tam przycisnąć, jak to się mówi, a może nawet mieli na niego jakieś haki, może mieli jakieś rzeczy, albo powiedzieli mu, słuchaj, bo my tu mamy jeszcze takie, no twój syn, wiemy jak twój syn postępuje, jakie tu robił różne lewe interesy, a słyszałeś, że zrobił coś takiego? Słyszałeś? No prasa się może o tym zaraz dowiedzieć. Albo kandydujesz ty, albo kandyduje po prostu Kamala Harris. No. Oni jeszcze myśleli o Michelle Obama, żeby ten kandydowała. Zobaczymy, nie ma to jakiegoś większego znaczenia, bo ktokolwiek będzie wybrany, dlatego ja mówię, że ten film będzie z opóźnieniem i nie wpłynie to po prostu na nic. Bo jeżeli oni wystawią sobie Michelle Obama, czy wystawią sobie Kamalę Harris jako kandydatkę na prezydenta, czy nawet jeszcze kogoś innego, to zawsze kandydat demokratów, no to będzie kandydat demokratów. To będzie ktoś, kto No, można się spodziewać, wiadomo czego się można spodziewać po kimś takim, że będą dalej prowadzone konflikty, że będzie dalej podtrzymywana taka polityka, jak jest realizowana przez Joe Bidena, że mogą nawet jeszcze zabrnąć bardziej w inne sprawy, które będą niekorzystne czy dla świata, czy niekorzystne nawet dla Polski i tak dalej. Dlatego ja nie mam wątpliwości po prostu co do jakiegokolwiek kandydata demokratów, jaki miałby się pojawić po prostu. I nie ma to znaczenia, kto to będzie, bo wiem, że zawsze to będzie ktoś zły. Ktoś zły po prostu. Zły dla otoczenia, zły dla wszystkich. I to jest moje takie zdanie. Może się ktoś z tym zgodzić, a może się nie zgodzić. Jest kwestia tylko tego, tak jak mówię i o czym chciałem tutaj podyskutować w tym dzisiejszym filmie, że właśnie Joe Biden, jego stan zdrowia nie pozwalał mu na to. Nie pozwalał na to, żeby on pomylił sobie, zapowiadając, widziałem na TikToku, że chciał zapowiadać prezydenta Żeleńskiego, że ten i powiedział prezydent Putin. Jeszcze tak to Putin powiedział takie, tak śmiesznie to zabrzmiało, bo jako Amerykanin Joe Biden, no to powiedział takim śmiesznym akcentem po prostu, śmiesznym akcentem wypowiedział to nazwisko Putin. Zabrzmiało to tak bo to tak zabrzmiało jak takie Puti? Puti? Jak taki Puti? Jak Putin. Ale to takie, wiecie co, tak jakby, no nie wiem, my mówimy inaczej, tak? My mówimy inaczej. No ja się o to nie czepiam, to ja po prostu mówię, że, no, że to wyglądało i tak było zabawne, tak? No. Także tak to jest. No i to on się później niby poprawił, że taki jest skupiony na tej całej sytuacji i tak dalej, że ten, bo się zorientował, nie wiem, czy miał jakąś słuchawkę w uchu, że ktoś mu powiedział, co żeś powiedział, co żeś powiedział, przecież to jest prezydent Żeleński, nie prezydent Putin. Może miał jakąś słuchawkę jakiegoś tam tak zwanego suflera, który mu gdzieś tam powiedział, a może sam się zorientował faktycznie, miał przebłysk taki znienacka, jak ja jestem w jakimś nienacku na wsi, to on miał taki przebłysk nagle, że o, źle powiedziałem, jejku, no, trzeba to poprawić, no dobrze, wybrnę z tego jakoś. Nie? I powiedział, że jest taki skupiony po prostu na całej sytuacji, no i że oczywiście prezydent Żeleński, tak, no. Także, no tak to wygląda. Dużo było tych jakichś sytuacji, dużo jakichś takich gaf, można by zrobić taki no wielogodzinny nawet może jakiś materiał, gdzie by się wszystko, o jakiś zając tam przekicał, żeby się wszystko po prostu zebrało te, znaczy właściwie to na różne osoby można by, ale ja mówię o tych takich wpadkach prezydenta Joe Bidena, gdzie można by pokazywać właśnie, że tu coś takiego powiedział, tu się jakoś tak przejęzyczył, tutaj właśnie się gdzieś wywrócił, tu gdzieś poszedł nie tak jak trzeba i takie rzeczy. I szczerze mówiąc, ja powiem tak, Przejdę się jeszcze kawałek, dobrze. Powiem tak, że okej, ja oczywiście nie popieram prezydenta Joe Bidena, ale jest mi tak gdzieś po ludzku, mimo, ja nie wiem, jak to zabrzmi teraz, ale mi jest tak po ludzku gdzieś nawet tak przykro, że można tak wykorzystać też człowieka, bo on był postawionym takim kandydatem przez demokratów, bo ja nie wiem, czego oni się spodziewali. Po prostu może uznali wcześniej, że ta Harris, żona, nie wygra wyborów i stwierdzili, że Joe Biden będzie lepszy, albo stwierdzili poprzednio, jak były wybory prezydenckie w USA, że właśnie Joe Biden ze względu na swój stan zdrowia, ze względu na to, że jest po prostu starszą osobą, to że oni będą mogli nim sterować w jakiś sposób, że będą mogli go manipulować, że on po prostu będzie takim ich człowiekiem jako prezydent, ale będzie się wszystko odbywało w USA, całe rządy będą z tak zwanego drugiego fotela, no i że po prostu będą inne osoby, może nawet ta Harris, czy ktokolwiek jeszcze inny, ktoś tam, który będzie sterował Joe Bidenem, a on po prostu będzie takim figurantem tylko, żeby no tu się gdzieś pokazać, tam się gdzieś pokazać, tu coś powiedzieć, tam coś powiedzieć. No i ten, zawracam. I dlatego może była taka idea i ten. To jak te wybory prezydenckie zostały rozegrane poprzednie, no to widzieliśmy, było o tym dużo dyskusji, spekulacji, jak one się odbyły, czy były uczciwe, czy nie były uczciwe. Niech każdy sobie sam wyciągnie jakieś wnioski. Moje przemyślenia oczywiście znacie w tej kwestii, w tym temacie. A jakie będą wybory teraz, bo sam Donald Trump, który miał wielkie szczęście, że udało mu się ujść życiem, że po prostu przeżył ten zamach. Donald Trump, który mówi zawsze, że Ameryka na pierwszym miejscu. Zawsze mówi, że amerykański interes narodowy na pierwszym miejscu. To jest hasło, które jest bardzo ważne. To jest hasło, które podoba się wielu Amerykanom. To jest coś, czego Amerykanie właśnie chcą. To jest coś, czego Amerykanie by chcieli dążyć, żeby liczyła się Ameryka, żeby się liczyło USA i żeby ludziom w tym kraju właśnie się dobrze żyło, a nie, że oni będą się angażować w różne rzeczy na zewnątrz, w różne jakieś konflikty, które tak de facto nie będą służyły krajowi, jakim jest właśnie USA. Dlatego no tak to jest, ale dobra, to już nie chcę przyciągać. Chciałem się skupić tylko nad tym, nad tym prezydentem Joe Bidenem, że on się po prostu wycofał z kandydowania. Zobaczyłem tu grzyba jakiegoś i chciałem tak podejść. Rośnie tu grzyb, ale oczywiście to jest trujący. Takich nie zrywamy. Jesteś tam gdzieś, grzybku? Jesteś tutaj gdzieś cię widać. No. O, obok tutaj ten. Obok tutaj też rośnie. To chyba muchomory samotnikowe, nie wiem. No. Także tak to jest. Tyle właściwie w tej kwestii. Taki mój komentarz do tego, bo tak sobie pomyślałem, tak jak mówię, ten film będzie ponadczasowy. Kiedykolwiek by go ktoś włączył, to nie będzie to miało jakiegoś właśnie znaczenia, bo po pierwsze, ani się jeszcze te wybory nie rozpoczęły, trwa cały czas gdzieś kampania. To, że kto się pojawi teraz jako kandydat demokratów, no to się pojawi ten, kto się ma pojawić, czy to będzie Harris, czy będzie Obama, czy ktokolwiek jeszcze inny. No to zobaczymy, jakie będzie rozstrzygnięcie na jesień, jeśli mówimy o wyborach. Ale chciałem się skupić nad prezydentem Joe Bidenem, jego wycofaniu. Ja byłem zaskoczony z jednej strony, z drugiej strony może nawet nie, no bo zastanawiałem się, jak ze względu na jego stan zdrowia on może jeszcze dalej to ciągnąć, być prezydentem, nawet gdyby wygrał z Trumpem w jakiś sposób, albo nawet gdyby nie wygrał, to już nawet nie było takie smaczne oglądać po prostu pewne potknięcia tak zwane Joe Bidena, bo tak jak mówię, no jest to starszy człowiek, już niech po prostu on sobie odpocznie, niech idzie na jakąś tą prezydencką emeryturę czy coś i niech przekaże po prostu te możliwości komuś innemu, żeby skandydować na prezydenta. To już jest naprawdę, nawet takie czasami żal było patrzeć, jak pewne rzeczy się działy właśnie z Joe Bidenem. Bo tak jak mówię, on był przez kogoś gdzieś podstawiony, no był tym prezydentem, no bo był, jest jeszcze przez jakiś czas i tak dalej, ale sprawował tylko takie rządy, no, które po prostu były ten, on był prezydentem, no bo jest prezydentem, bo się nazywa Joe Biden, bo wygrał w jakiś sposób te wybory, które były ostatnie. No, ale to, jak on już funkcjonował, no to jest tak jak jest, tak jak słyszeliście, widzieliście wiele razy. Nie było to miłe oglądać go w różnych sytuacjach. Tyle z mojej strony. Wy napiszcie, co uważacie o Joe Bidenie, czy w ogóle o tych wyborach, które będą jako prezydenckie w USA. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Zostawiajcie łapki w górę. No i widzimy się w następnych odcinkach. Będę nagrywał jeszcze w różnych miejscach w Polsce, nie tylko tutaj, gdziekolwiek jeszcze też. Także tyle z mojej strony. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa, pa.